Quelque chose d'extrêmement mystérieux et curieux que je ne peux absolument pas dire. Et c'est, c'est cela que j'ai voulu euh, euh, exprimer dans ce film, en même temps que euh, cette horrible solitude euh, dans laquelle s'enferme un, un voleur.
C'est de là que le film est parti?
Le, je ne sais pas très bien comment un film part, mais il est certain qu'au début, cette solitude que je ne voulais pas, euh, que je ne voulais pas montrer directement, est une des choses qui a conduit le, qui a conduit le film.
Co do, co, co do mojej wiedzy na temat tego i do moich poglądów osobistych na ten temat, że jeden ma więcej, jeden ma mniej, jak to się nazywa? Dzisiaj myślę w ogóle zupełnie inaczej na to, na temat tego wszystkiego. Ja rozumiem to dzisiaj, ja kiedyś tego nie rozumiałem, że ludzie ci, co mają, oni musieli też na to ciężko pracować, żeby się czegoś dorobić. Jak to się nazywa? Ja kiedyś tego nie rozumiałem, ja dzisiaj to rozumiem, jak to się nazywa. Nie, nie zazdroszczę tym, którzy mają. Po prostu dzisiaj nie zazdroszczę. Ja dzisiaj żałuję, że nie robiłem w tym kierunku, żeby też coś dzisiaj mieć. Mi go jest troszeczkę chyba trudniej pojmować niż innym, jak to się nazywa. Yy, ale, ale wiem jedną rzecz na pewno. Są jeszcze dobrzy ludzie na tym świecie. Są dobrzy ludzie właśnie i, i mam nadzieję, że będzie coraz więcej tych ludzi i są ludzie, którzy chcą pomagać innym, starają się przede wszystkim innych zrozumieć.
Powiem tak, że każdy człowiek ma w sobie trochę dobroci. No ale trzeba dążyć, dążyć do tego i potrafić to okazać drugiej osobie. To jest jak po części jakaś dyskryminacja człowieka, tak? Że na przykład biedny, bogaty, wszyscy powinni być równi traktowani, a tutaj jest, biedny jest stawiany na boczny tor. Żeby tyle, co bezdomnych się słyszy, że jest bardzo dużo bezdomnych. Tego, żeby coraz więcej tej pracy było, żeby coś robili w tym kierunku, nie? Żeby
To musi zrobić rząd, czy to musimy zrobić my? Czy to musimy robić, zrobić razem z rządem?
razem z rządem, no, wybrać jakichś naprawdę mądrych ludzi, którzy tym wszystkim pokierują. Nie?
Czy pan wierzy w, to, w tą taką sprawiedliwą władzę?
Wierzę, na razie tego nie ma, ale może kiedyś to nastąpi. Wierzę, bo na razie coraz wszystko idzie w tym dobrym na razie kierunku, moim zdaniem, bo na razie tam robią coś, żeby zmniejszyć to bezrobocie, to wszystko, bo oglądam dużo wiadomości. Wiem, co się dzieje trochę w świecie. Myślę, że trochę będzie coś lepiej w przyszłości.
Nie, według mnie nie jest słuszna, no bo ja, ja, ja nic nie miałem, tak.
Nic nie miałem, no i ludzie, ludzie wszyscy są równi, tak? Nie ma tam, czy ktoś ma pieniądze, czy ktoś jest silniejszy, czy, czy coś. Dla mnie jest jak tutaj, tak jest tak samo na wolności, no jest każdy równy i, i nie ma żadnych tam odstępstw, czy ktoś ma pieniądze, to coś. Ja nie czuję się jakiś gorszy od niego. Na pewno się nie będę czuł gorszy i jestem taki sam, czy jestem z więzienia, też nie, nie czuję się jakiś gorszy, no. Chociaż widzę, że ludzie się patrzą inaczej, coś widzę, że kto wie, to widzą, że jakiś patrzą się, tak, różnie i rozmawiają po cichu czy coś, to wiadomo, widać i, i także tak nie powinno być według mnie. Interesuję się oczywiście, byłem na wolności, też się interesowałem, tutaj oglądam programy, gazety, czytam, także że no, staram się budować tam swoje zdanie, chociaż nie głosuję, no bo, bo naprawdę takiej nie ma żadnej pomocy, tak, z, z tej strony akurat.
Władzę, która aktualnie się znajduje w tym, w tym kraju, to trzeba by było po prostu cały ten e, wyprowadzić ich z tego Sejmu i tam jakiś młodzieży po prostu jakieś wprowadzić do tego, żeby po prostu jak, jak to coś świeżego po prostu tam wrzucić zamiast tych osobników, którzy dalej stoją przy korycie.
No teraz to, to tak z chęci, z chciwości, z tego wszystkiego, z jakichś zarobienia pieniędzy, bo to wszystko się opiera na, na tym, na, no właśnie tak jak pani stwierdziła, no ja nie wiem, no, może za jakieś naprawdę, żeby ktoś tam, czy żeby takie coś w ogóle miało, miało miejsce, naprawdę musiało się w głowach ludzi dużo pozmieniać.
Wiadomo, są grypsujący, są niegrypsujący, jak to się nazywa. No nie wiem, oni mają swój świat, ja nie grypsuję, ja nie jestem z tej podkultury. Ja mam swój świat, ja się staram nie wchodzić w ich świat, ani nie chcę, żeby oni wchodzili w mój. Po prostu oni żyją w innym świecie, my żyjemy w innym świecie, tylko jakoś, żeby żyć tutaj zgodnie, to musimy jakoś łączyć te dwa światy ze sobą i nie wchodzić jeden w drugiego. Też widzę, że dużo osób, nie wiem, tą podkulturę więzienną stosują tylko dlatego, że po prostu, ja nie wiem, czy to jest strach, czy nie. Tak jak widzę czasami kogoś, ja jestem pogodnie nastawiony ogólnie do ludzi, jak to się nazywa, na dzień dzisiejszy. A widzę, że ktoś ma bardzo wyraz twarzy bardzo zły, jak to się nazywa. I wiem o tym, ja już wiem, bo ja się o tym dowiedziałem, że on to robi tylko dlatego, bo przykładowo boi się czegoś. Bardzo dużo ludzi tutaj udaje zupełnie kogoś innego niż są w rzeczywistości. Nie wiem, udają twardszych, chcą być, nie wiem, przed, przed drugim chcą się pokazać, że są lepsi, że są silniejsi, że nie mają swoich słabości, jak to się nazywa, a w gruncie rzeczy tak naprawdę są inni i, i to jest właśnie częste zjawisko w tym więzieniu, z tego co ja zauważyłem.
Grypsujących jest teraz coraz mniej, bo każdy już rezygnuje z grypsowania, bo kiedyś to grypsowanie polegało na tym, że ludzie grypsujący muszą walczyć z administracją.
Mm.
I tam z administracją, że nie mogą podejmować pracy żadnych. No nic, nie, nie mogą być na usługach administracji, nie mogą e, pić alkoholu, e, zażywać narkotyków, nie może być czarnoskóry i tak dalej. No teraz już tego nie ma. Nie może, grypsujący nie może grypsować, jak jest na przykład za czyny lubieżne, jak gwałty, nie gwałty, takie tego. A teraz liczy się pieniądz w więzieniu. Każdy jak ma dobrą pomoc, dobre wypiski, tego to może zrobić wszystko. Nawet taki może grypsować, jak ma dobrą pomoc. Na przykład taki Zampel Gold. Wie pani, słyszała pani. W Polsce tam był bank Amper Gold i ten cały przedstawiciel, co tyle osób tam na pieniądze przykręcił, tego też siedzi w Piotrkowie Trybunalski i też ma wszystko. Pieniądze robią naprawdę dużo. On jego, do niego z wolności catering przyjeżdża, jedzenie. Same, on w ogóle posiłków nie odbiera. Z wypiski, jak zamawia sobie wypiskę, to no, dużo jedzenia same tego, fryzjer z wolności, wszystko ma swoje. Tego, no to pieniądz rządzi człowiekiem w więzieniu.
No ja, ja nie uważam, ja każdego człowieka uważam tak samo, tak? I każdy jest, każdy jest taki sam, no. A za co siedzi, mnie nie obchodzi, czy jest, nie interesuje mnie to, mnie interesuje, jaki jest normalnie, pod celą i tak dalej. To mnie interesuje, czy grypsujący jest, czy nie grypsujący, czy ktoś inny, to mnie nie obchodzi. Nie ma u grypsujących, że każdy jest zły, tak? Ja, ja nie uważam tak, ja uważam ich wszystkich za ludzi, a są dobrzy, są źli, tak jak i u nas są dobrzy, są źli, no. I to nie ma różnicy dla mnie, dla mnie czy grypsuje, czy nie. Kiedyś to było gry, grypsowanie z tego, co mi starsi opowiadali, teraz to, to jest nic, no oni okradają na przykład niegrypsujący w grupie. Jak są duże cele, tutaj akurat nie ma takich, ale w Białymstoku na przykład jest wielu, widzą, że kogoś można, to, to okradają, tak, czy, czy coś tam każą kupywać zakupy i tak dalej, no. Ale to, to grypsowanie, no oni, oni się trzymają razem, to tylko to jest tyle, no jest to oddzielna, oddzielna jakaś tam grupa, tak. Na wolności już tego nie ma, tak, to już jest, rękę normalnie podajemy sobie, na przykład tu się widzimy, nie podamy sobie ręki z kolegą, a tam można, tak. Chyba że tu ktoś nie widzi, no to, no to wtedy tak, no ale to nie można mówić dla reszty grypsujących, bo to on by miał wtedy tam, wtedy by nie mógł grypsować, tak.
Rozumiem. Już się wydaje.
Grypsowanie się nie przenosi w ogóle na wolność, tak? I nigdy tak nie było na wolności, już normalnym dalej człowiekiem takim, jakim był.
Mhm.
Tutaj jest, na nich mówi się, że oni są ludzie, my jesteśmy frajerami, tak? Ci, co nie grypsują. Oni mają zasady niby, tak? Że oni mają zasady takie i takie, ale to każdy ma zasady, to jest tylko takie wymyślone, to dla mnie nie jest jakieś poparte jakimiś faktami grypsujących. Oni nigdy nie sprzątają. Oni nie sprzątają właśnie.
Nic.
Nie. Nie wiem, jak oni siedzą między sobą sami, to pewnie ktoś tam może sprząta, który jest najmniej, ma najmniej odsiedziany, czy coś takiego, tak. Przede wszystkim to zależne, Sile i też kto ile ma siedziane, tak, też, też trochę coś tam, ale w większości siła, tak, fizyczna, no i wiadomo tam.
A pieniądze?
I pieniądze też, no. Siła fizyczna, pieniądze, tak, to, to na pewno. Oczywiście, wszystko można za pieniądze, tak. Może być i siedzieć, być za pedofilię siedzieli i, i grypsowali, także wszystko można, a pieniądze mieli, tak. Nieważne za co się siedzi, kim się jest, czy coś, właśnie takie jest to grypsowanie fałszywe, dlatego powiedziałem, że jest fałszywe. Są oczywiście, że zasadami, są od nas też zasadami, także tu nie ma różnicy.
Mhm.
Wszyscy grypsujący na pewno nie są zasadami i oni o tym dobrze wiedzą, oni mówią o tym tak samo. No, pani zapyta, może tu będzie któryś chciał rozmawiać, który naprawdę szczerze powie, no. Bo między nimi też nie ma zasad żadnych.
Mhm.
Którzy są, mówię, gorsi jeszcze niż od najgorszych.
Dla mnie to jest znaczenie się jak bydło takimi rzecze, z, z rzeczami, czy tam jakieś kreski, kropki, kreski, dla to ogólnie to, to nie, nie, nie uskuteczniam. Jedyny tatuaż mam z zakładu karnego i nic więcej. Ja tu myślę bardziej o usuwaniu niż tam robieniu jakichś takich, bo to nikt może wyjść na wolność i zrobić sobie takie coś teraz. To, to kiedyś może miało to zastosowanie, bo tam wiedzieli mniej więcej ile ktoś tam przebywa, czy coś, a teraz to nie. Teraz to jest... W internecie można opis znaleźć cały i sobie, ja nie wiem, no jak chce ktoś zaśmiecić sobie skórę takimi żywcami, to jest wolna wola, nie?